Często przebywasz poza domem, a tu nagle pojawiają się niespodziewani goście czy kurier. Tutaj na pomoc może przyjść wideodzwonek, który pozwoli podejrzeć, co dzieje się przed Twoimi drzwiami oraz komunikować się szybko z gośćmi. W nasze ręce trafiło takie urządzenie na testy. Jest to wideodzwonek omajin Wireless Video Doorbell. Co go wyróżnia? Wideodzwonek otrzymał detekcję ruchu, inteligentnie pozwala rozpoznać odwiedzających nawet w odległości do 10 metrów. Mamy tutaj też wysoką rozdzielczość wideo, zapewnia wyraźny obraz w każdych warunkach. Posiada noktowizor i filtr podczerwieni. Filmy nagrywa na karcie microSD lub w chmurze. Ta wersja niestety jest płatna. Mamy tutaj też bardzo długi czas pracy na baterii. Bateria o pojemności 6700 mAh pozwala na działanie nawet do 10 miesięcy na jednym ładowaniu. Komunikacja oczywiście jest bezprzewodowa, brak potrzeby skomplikowanej instalacji kablowej. Łączymy go z naszą siecią Wi-Fi. Mamy tutaj też dwukierunkową komunikację audio, możliwość zdalnej rozmowy z gośćmi przez dedykowaną aplikację omajin App, którą instalujemy na telefonie. Wideodzwonek jest też odporny na warunki atmosferyczne, posiadał stopień ochrony IP65. Możemy też zdalnie zarządzać wideodzwonkiem przez aplikację. Jest tutaj podgląd na żywo, powiadomienia i kontrola z dowolnego miejsca. Bezprzewodowy wideodzwonek omajin Wireless Video Doorbell dostępny jest w sprzedaży w cenie 599 zł, a na pełną recenzję zapraszam oczywiście na technosenior.com.